Lekarz wszedł do pokoju z wyrazem twarzy, który natychmiast rozpoznałam. Widziałam go już wcześniej. Ten wyraz bezsilności i współczucia, gdy medycyna osiąga swoje granice. Moja córka Karolina chwyciła krawędź łóżka szpitalnego tak mocno, że jej knykcie pobielały. Jej ateizm, jej duma i racjonalność. Wszystko to zniknęło w jednej sekundzie, gdy usłyszała słowa: zostało jej może 24 godziny. Przykro mi. Zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy. Nigdy nie zapomnę tego momentu. Kobieta, która przez 15 lat wyśmiewała moją wiarę, która nazywała religię zabobonem dla słabych umysłów, teraz padła na kolana obok łóżka swojej 10-letniej córki i zaczęła się modlić. Głośno, rozpaczliwie. Do Boga, którego istnieniu zaprzeczała przez całe swoje dorosłe życie. Ale może powinnam zacząć od początku. Nazywam się Helena Kowalska. Mam 63 lata i całe życie byłam wierną katoliczką. Wychowałam troje dzieci w wierze, ale moja środkowa córka, Karolina, odrzuciła Kościół, gdy tylko skończyła 18 lat. Była najzdolniejszą z moich dzieci. Skończyła biochemię na Uniwersytecie Warszawskim. Zrobiła doktorat w Niemczech. Zawsze powtarzała, że nauka odpowiada na wszystkie pytania, a wiara jest tylko wypełniaczem luk w wiedzy. Mama, XXI wiek, a ty nadal wierzysz w bajki? Mówiła z tym swoim pobłażliwym uśmiechem, który łamał mi serce. Gdy urodziła się mała Zosia, moja wnuczka, próbowałam delikatnie sugerować chrzest. Karolina i jej mąż Tomasz, również naukowiec i ateista, kategorycznie odmówili. Nie będziemy indoktrynować dziecka. Gdy dorośnie, sama zdecyduje, usłyszałam wtedy. Modliłam się za nich po cichu, nie naciskałam, choć bolało mnie, że Zosia rośnie bez Boga w życiu. Zosia była wyjątkowym dzieckiem. Bystra, wrażliwa, kochająca przyrodę. W wieku 8 lat już czytała książki o astronomii i biologii. Znała nazwy wszystkich planet i głównych gwiazdozbiorów. Miała mamę naukowca, więc może to naturalne. Ale miała też coś, czego nie dała jej matka. Niezwykłą wrażliwość na cierpienie innych i jakąś wrodzoną duchowość. Pamiętam, jak raz zapytała mnie podczas wspólnego weekendu: Babciu, a co się dzieje z nami, gdy umieramy? Karoliny nie było wtedy w pokoju, więc odpowiedziałam zgodnie z moją wiarą. Zosia słuchała z szeroko otwartymi oczami, a potem powiedziała coś, co mnie zaskoczyło. To piękne, babciu. Chciałabym w to wierzyć. Nigdy nie powiedziałam Karolinie o tej rozmowie. Życie toczyło się normalnie, aż do tamtego feralnego dnia, 8 miesięcy temu. Karolina zadzwoniła do mnie z płaczem.
Zosia zemdlała w szkole, trafiła do szpitala. Badania wykazały coś niepokojącego. Potrzebne były dalsze testy. Te dalsze testy przyniosły diagnozę, która zmieniła wszystko. Rzadka postać białaczki, agresywna, szybko postępująca. Rozpoczęła się walka z czasem. Chemioterapia, radioterapia, eksperymenty medyczne. Karolina i Tomasz rzucili wszystko. Pracę, badania naukowe, by być przy córce. Korzystali ze wszystkich znajomości w środowisku medycznym. Skonsultowali przypadek Zosi z najlepszymi specjalistami w Europie. Przez 6 miesięcy obserwowałam, jak moja córka uparcie wierzy w naukę i medycynę. Znajdą rozwiązanie, mamo. Muszą znaleźć, powtarzała, choć z każdym tygodniem Zosia słabła coraz bardziej. Tomasz spędzał noce na czytaniu medycznych publikacji, szukając alternatywnych terapii. Oboje zachowywali się tak, jakby wystarczająco silna wola i intelekt mogły pokonać chorobę. Nigdy nie wspominałam o modlitwie czy Bogu. Wiedziałam, że to tylko ich zirytuje, ale modliłam się. Codziennie. I zamawiałam mszę w intencji Zosi. Chodziłam do kościoła o 5 rano, zanim jechałam do szpitala pomagać Karolinie. Przełom nastąpił 2 tygodnie temu. Stan Zosi gwałtownie się pogorszył. Infekcja, którą złapała podczas ostatniej chemioterapii, okazała się zbyt silna dla jej osłabionego organizmu. Trafiła na OJOM. I właśnie wtedy, w tamtej sterylnej sali szpitalnej, usłyszeliśmy te słowa od lekarza. Zostało jej może 24 godziny. Karolina zastygła. A potem ku mojemu zdumieniu padła na kolana przy łóżku córki. Boże. Zaczęła szeptać, a potem jej głos stał się głośniejszy, bardziej rozpaczliwy. Boże, jeśli tam jesteś, jeśli istniejesz, proszę, nie zabieraj mi jej. Proszę, zrobię wszystko, wszystko, tylko pozwól jej żyć. Tomasz stał jak skamieniały, patrząc na swoją żonę z niedowierzaniem. Byłam równie zszokowana, ale podeszłam do Karoliny i uklękłam obok niej. Położyłam dłoń na jej plecach, czując, jak drży. Boże, wiem, że nie wierzyłam w Ciebie. Wyśmiewałam tych, którzy wierzyli. Byłam głupia i arogancka. Ale jeśli istniejesz, jeśli naprawdę tam jesteś, błagam Cię, oszczędź moje dziecko. Weź mnie zamiast niej, jeśli musisz kogoś zabrać. Ona ma tylko 10 lat. Nie zasługuje na to. Modlitwa Karoliny trwała prawie godzinę. Nie były to wyuczone formułki, ale najszczersza, najczystsza forma błagania, jaką kiedykolwiek słyszałam. Tomasz w końcu dołączył do nas, choć nie modlił się. Po prostu trzymał żonę za rękę, jakby sam nie wierzył w to, co się dzieje.
Gdy Karolina w końcu umilkła, wykończona emocjonalnie, zapytałam cicho. Chciałabyś, żeby ksiądz przyszedł do Zosi? Spodziewałam się odmowy, nawet w tym momencie kryzysu. Ale Karolina spojrzała na mnie i powiedziała: tak, poproś go. I mamo, naucz mnie, jak się właściwie modlić. To był moment, którego nigdy się nie spodziewałam. Moja wykształcona, racjonalna córka prosiła o modlitwę. Prosiła o księdza. Zadzwoniłam do ojca Piotra, kapelana szpitalnego, z którym zaprzyjaźniłam się podczas tych miesięcy choroby Zosi. Przyszedł natychmiast. Najbardziej zaskakujące było to, że Tomasz nie protestował. Stał przy łóżku Zosi, trzymając jej drobną rączkę, gdy ojciec Piotr udzielał jej sakramentu namaszczenia chorych. Nie odezwał się ani słowem sprzeciwu. Zosia była nieprzytomna, podłączona do respiratora, ale wierzyłam, że gdzieś w głębi duszy czuje naszą obecność i modlitwy. Ta noc była najdłuższa w moim życiu. Siedzieliśmy przy łóżku Zosi, modląc się na zmianę. Karolina powtarzała za mną słowa modlitw, których uczyła się jako dziecko, a które teraz wracały do niej powoli. Czasem się myliła, czasem przerywała i mówiła własnymi słowami. Tomasz milczał, ale nie wychodził z sali. Nad ranem zdarzyło się coś, co lekarze później nazwali medycznie niewytłumaczalnym. Parametry Zosi zaczęły się stabilizować. Gorączka spadła. Oddech stał się mniej płytki. Lekarz dyżurny, który przyszedł sprawdzić jej stan, nie krył zdziwienia. To nietypowe, powiedział, sprawdzając wyniki. Infekcja jakby ustępuje. Nie chcę dawać fałszywej nadziei, ale coś się zmieniło. Karolina spojrzała na mnie z wyrazem twarzy, którego nigdy nie zapomnę. Mieszanką niedowierzania, nadziei i jakiegoś nowego rodzaju pokory. Mamo, myślisz, że to możliwe? Zapytała szeptem. Uścisnęłam jej dłoń. Z Bogiem wszystko jest możliwe, kochanie. Następne dni przyniosły to, co lekarze ostrożnie zaczęli nazywać nieoczekiwanym polepszeniem. Zosia wyszła ze stanu krytycznego. Infekcja ustąpiła. Jej wyniki zaczęły się poprawiać. Powoli, ale systematycznie. Po tygodniu Zosia odzyskała przytomność. Była słaba, ale uśmiechnęła się, gdy zobaczyła matkę. Karolina płakała, trzymając córkę za rękę. Kochanie, jesteś z nami. Wróciłaś, powtarzała. Najbardziej zaskakujące było to, co Zosia powiedziała, gdy już mogła mówić. Spojrzała na matkę i wyszeptała: Mamo, widziałam babcię Jadwigę. Jadwiga to moja matka, która zmarła, gdy Zosia miała 3 lata. Karolina spojrzała na mnie zdezorientowana. Co mówisz, kochanie?
Babcia Jadwiga była ze mną. Powiedziała, że jeszcze nie mój czas, że muszę wrócić, bo mam coś ważnego do zrobienia. Zosia nie mogła znać mojej matki. Miała tylko 3 lata, gdy Jadwiga odeszła. A jednak opisała szczegóły. Srebrną broszkę w kształcie motyla, którą matka zawsze nosiła. Specyficzny sposób, w jaki układała włosy. Karolina słuchała z szeroko otwartymi oczami. Późno w nocy, gdy Zosia zasnęła, a my siedziałyśmy w korytarzu szpitalnym, Karolina powiedziała cicho: Mamo, ja nie wiem, co o tym myśleć. Byłam tak pewna, tak arogancko pewna, że wszystko wiem. Co czujesz teraz? Zapytałam ostrożnie. Nie wiem, odpowiedziała szczerze. Nie mogę zaprzeczyć temu, co się stało. Lekarze mówią o spontanicznej remisji albo nieoczekiwanej odpowiedzi immunologicznej. Ale ja modliłam się, mamo. Ja, która nigdy się nie modliłam. I coś się stało. Może to przypadek? Powiedziałam, choć nie wierzyłam w to ani przez chwilę. Może. Karolina uśmiechnęła się smutno. Ale czy to nie dziwne, że nagle przypadek staje się możliwym wyjaśnieniem dla kogoś, kto zawsze odrzucał przypadkowość wszechświata? Zawsze mówiłam, że wszystko ma racjonalne wyjaśnienie, że wszechświat działa według ścisłych praw fizyki. A teraz łapię się na myśli, że może są rzeczy, których nie rozumiem. Może są wymiary rzeczywistości, których moja nauka nie ogarnia. To była pierwsza z wielu takich rozmów w kolejnych dniach. Zosia wracała do zdrowia w tempie, które zadziwiało lekarzy. 2 tygodnie po cudzie, jak to nazwałam w myślach, badania wykazały drastyczny spadek komórek nowotworowych. Lekarz prowadzący, dr Nowak, człowiek nauki do szpiku kości, powiedział Karolinie coś zaskakującego. Pani Karolino, jestem lekarzem od 30 lat. Widziałem remisję i poprawy, ale to jest wyjątkowe. Nie potrafię tego wyjaśnić i choć nigdy nie mówię tego pacjentom, czasem są przypadki, które skłaniają nawet mnie do zastanowienia się, czy nie działa tu jakaś wyższa siła. Karolina nie odrzuciła tych słów, jak zrobiłaby to jeszcze miesiąc wcześniej. Skinęła tylko głową. Wczoraj Zosia wyszła ze szpitala. Nie jest całkowicie wyleczona. Nadal czeka ją długa droga, badania kontrolne, być może więcej terapii, ale jest z nami, żyje i ma szansę.
A dziś rano Karolina zadzwoniła do mnie z pytaniem, które nigdy nie przeszłoby jej przez gardło jeszcze 2 tygodnie temu. Mamo, czy możemy porozmawiać o chrzcie Zosi? Nie naciskałam. Zapytałam tylko, jesteś pewna? To duża zmiana w twoim światopoglądzie. Nie jestem pewna niczego, odpowiedziała z niespotykaną u niej pokorą. Nie stałam się nagle głęboko wierzącą katoliczką. Nadal mam tysiące pytań i wątpliwości, ale wiem jedno. W tamtym szpitalnym pokoju doświadczyłam czegoś, czego nie potrafię wyjaśnić. I jeśli istnieje choćby cień szansy, że jest Bóg, który wysłuchał moich modlitw i uratował Zosię, to chcę, żeby moja córka miała szansę go poznać. Chcę, żeby miała to, czego ja jej odmawiałam, możliwość wyboru. Siedzę teraz w swoim mieszkaniu, spisując tę historię. Za 2 dni Zosia przyjmie chrzest w małej kaplicy szpitalnej. Ojciec Piotr będzie celebrował. Tomasz zgodził się, choć sam nadal określa się jako agnostyk. Otwarty na pytania, jak teraz mówi. Karolina czyta Biblię. Nie robi tego z fanatycznym zapałem nowonawróconej, ale z ostrożną ciekawością badaczki, która odkryła nowy, nieznany kontynent. Zadaje pytania, dyskutuje, czasem się nie zgadza, ale już nie wyśmiewa, już nie odrzuca z góry. Wczoraj powiedziała coś, co chyba najlepiej opisuje jej przemianę. Mamo, zawsze myślałam, że wiara to przeciwieństwo wiedzy, że im więcej wiesz, tym mniej potrzebujesz wierzyć. Ale teraz widzę, że może być inaczej. Może wiara zaczyna się tam, gdzie kończy się wiedza. Może to nie jest wypełnianie luk, ale uznanie, że poza granicami tego, co znamy, jest coś więcej. Że są wymiary rzeczywistości, których nasze laboratoria i równania nie potrafią zmierzyć. Nie wiem, jak potoczy się duchowa droga mojej córki. Nie wiem, czy jej nowe otwarcie na wiarę przetrwa, gdy emocje opadną, a Zosia wyzdrowieje całkowicie, w co głęboko wierzę. Ale wiem jedno. W tamtym szpitalnym pokoju, gdy medycyna powiedziała koniec, gdy nauka rozłożyła bezradnie ręce, moja dumna, racjonalna córka uklękła i zaczęła się modlić. I coś, ktoś jej odpowiedział. Oto, co zapamiętam najbardziej z tej historii. Widok mojej córki, wykształconej, inteligentnej kobiety, która zawsze miała odpowiedź na wszystko, klęczącej przy łóżku umierającego dziecka i szeptającej z desperacją: Boże, jeśli tam jesteś. A później, gdy Zosia otworzyła oczy, ten sam szept, ale już inny. Boże, dziękuję, dziękuję, że tam byłeś. Czasem największe cuda nie dzieją się w ciele, ale w duszy.
I czasem najbardziej zadziwiające nawrócenia przychodzą nie przez argumenty i debaty, ale przez momenty absolutnej bezsilności, gdy wszystko, co uważaliśmy za pewne, rozpada się jak domek z kart. Karolina nie zaprzestała bycia naukowcem. Nadal kocha fizykę i biologię. Ale jak sama mówi, nauka daje wspaniałe odpowiedzi na pytanie jak, ale na pytanie dlaczego już niekoniecznie. A dziś rano usłyszałam, jak Zosia pyta matkę: Mamo, a ty teraz wierzysz w Boga? Karolina zawahała się, a potem odpowiedziała: Wierzę, że jest coś większego od nas. Coś, czego nie rozumiem, ale co być może rozumie mnie. I wierzę, że to coś wysłuchało, gdy błagałam o twoje życie. To znaczy, że się modliłaś? Zosia wydawała się zaskoczona. Tak, kochanie. Modliłam się. Po raz pierwszy w dorosłym życiu. I to była najszczersza modlitwa, jaką kiedykolwiek wypowiedziałam. Widziałam, jak Zosia uśmiecha się do matki z mądrością, która wydaje się wykraczać poza jej 10 lat. Wiedziałam, że babcia Jadwiga miała rację. Powiedziała cicho. Powiedziała, że muszę wrócić, bo mam coś ważnego do zrobienia. Może tym czymś było pomóc tobie odnaleźć Boga. Karolina nie odpowiedziała, tylko przytuliła córkę mocno. Ale widziałam łzy w jej oczach. I wtedy pomyślałam, że może to jest ten największy cud. Nie tylko to, że Zosia żyje, choć to samo w sobie jest niewytłumaczalne, ale to, że przez cierpienie, przez graniczące z niemożliwym doświadczenie, serce kobiety, która wyśmiewała wiarę, otworzyło się na coś większego od niej samej. Może w tym jest jakiś sens, że czasem musimy stanąć na krawędzi przepaści, doświadczyć całkowitej bezsilności, by zrozumieć, że nie wszystko jest w naszych rękach, że są pytania, na które nauka nie daje odpowiedzi, że są wymiary rzeczywistości, których nie da się zmierzyć żadnym instrumentem. Tomasz powiedział wczoraj coś, co zapadło mi w pamięć. Jestem fizykiem. Zajmuję się badaniem wszechświata. I im więcej się dowiaduję, tym bardziej zdumiewający wydaje mi się ten wszechświat. Czy to takie niemożliwe, że istnieje jakaś inteligencja za tym wszystkim? Jeśli istnieje, to nie zniszczy to nauki, tylko ją wzbogaci. Za 2 dni Zosia przyjmie chrzest. Karolina wybrała dla niej drugie imię – Nadzieja. Bo to właśnie odnalazłam w tamtym szpitalnym pokoju, gdy wydawało się, że wszystko stracone, wyjaśniła. A ja? Ja dziękuję Bogu za cud, którego byłam świadkiem.
Nie tylko za uzdrowienie Zosi, ale za tę niezwykłą podróż duchową mojej córki. Od arogancji pewności do pokory pytań. Od zamkniętego racjonalizmu do otwartości na tajemnice. Bo może wiara nie jest przeciwieństwem rozumu, jak zawsze twierdziła Karolina. Może jest jego dopełnieniem, światłem, które pada na te obszary życia, których rozum nie potrafi oświetlić. Jak powiedział kiedyś Tomasz, nauka to świeca w ciemności, oświetla krąg wokół nas, ale im większy ten krąg, tym większy też obwód, na którym stykamy się z niepoznanym. I może właśnie na tym obwodzie, na granicy między znanym a niepoznanym, rodzi się prawdziwa wiara. Nie ta naiwna, ślepa, ale ta dojrzała, świadoma ograniczeń ludzkiego poznania, a jednocześnie otwarta na to, co poza nim. Dziś rano Karolina poprosiła mnie, żebym nauczyła ją odmawiać różaniec. Nie dlatego, że nagle stała się tradycyjną katoliczką, ale jak powiedziała, chcę poznać język, którym próbowałaś rozmawiać z Bogiem przez całe życie. Usiadłyśmy więc razem, dwie kobiety z różnych światów. Ja, prosta, wierząca od zawsze. Ona, naukowiec z bagażem wątpliwości. I zaczęłyśmy się modlić. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Słowa płynęły powoli, czasem niepewnie z ust Karoliny. A ja pomyślałam, że być może jest to początek nowej drogi. Drogi, na której rozum i wiara nie będą wrogami, ale towarzyszami podróży. Drogi, która zaczęła się od rozpaczliwego wołania w szpitalnym pokoju. Boże, jeśli tam jesteś. I na której Bóg odpowiedział w sposób, którego nikt się nie spodziewał. To jest moje świadectwo. Świadectwo matki, która zobaczyła, jak jej niewierząca córka odkrywa wymiar rzeczywistości, który wcześniej odrzucała. Świadectwo babci, która widziała cud nie tylko w ciele wnuczki, ale i w sercu własnego dziecka. Bo czasem największe cuda dzieją się nie przez błyskawice z nieba, ale przez ciche otwarcie serca, które wcześniej było zamknięte. I może właśnie to jest największy dowód na istnienie Boga. Nie w wielkich teologicznych traktatach czy naukowych debatach, ale w tej niezwykłej podróży ludzkiego serca. Od pewności do wątpliwości, od wątpliwości do pytań, od pytań do otwarcia, od otwarcia do spotkania. Bo jak powiedziała Karolina kilka dni temu, mamo, Nie wiem, czy odnalazłam Boga, ale mam wrażenie, że to On odnalazł mnie. Tam, w tamtym szpitalnym pokoju, gdy nie miałam już nic, ani nadziei, ani pewności, ani odpowiedzi. I może o to właśnie chodzi w wierze. Nie o znalezienie wszystkich odpowiedzi, ale o odkrycie, że jest ktoś, kto zna nas lepiej, niż my sami siebie znamy, kto słyszy, gdy wołamy z głębi rozpaczy i kto czasem odpowiada w sposób, który przekracza wszelkie nasze wyobrażenia. Jutro pojadę z Karoliną i Zosią do kościoła. Nie będę naciskać, nie będę pouczać. Będę po prostu obecna, gdy moja córka stawia pierwsze, niepewne kroki na nowej drodze. Drodze, której istnienia jeszcze niedawno by nie dopuściła. I będę dziękować Bogu za cud, którego byłam świadkiem. Cud, który rozpoczął się od rozpaczliwej modlitwy. Boże, jeśli tam jesteś, Bóg tam był. I odpowiedział. Dziś wieczorem, gdy siedziałyśmy w kuchni przy herbacie, Karolina powiedziała cicho: Wiesz, mamo, zawsze myślałam, że ludzie wierzą w Boga, bo boją się śmierci. Ale teraz widzę, że może jest inaczej. Może wierzymy nie dlatego, że boimy się śmierci, ale dlatego, że kochamy życie i czujemy, że jest w nim coś więcej, coś, czego nie da się zmierzyć ani zważyć. Uśmiechnęłam się tylko, bo w tych słowach usłyszałam echo tej samej prawdy, którą nosiłam w sercu przez całe życie. Prawdy, której nie potrafiłam przekazać Karolinie przez wszystkie te lata debat i dyskusji. Prawdy, którą musiała odkryć sama, w najciemniejszym momencie swojego życia, gdy wszystko inne zawiodło. Że wiara nie jest ucieczką od rzeczywistości, ale jej głębszym zrozumieniem. Nie jest zaprzeczeniem rozumu, ale jego dopełnieniem. Nie jest ślepotą, ale innym rodzajem widzenia. I może właśnie dlatego musimy czasem przejść przez ciemność, by docenić światło, przez rozpacz, by odnaleźć nadzieję, przez bezsilność, by odkryć moc, która przekracza nasze możliwości. Jak powiedziała Zosia swoim dziecięcym, ale jakże mądrym głosem. Mamo, babcia Jadwiga powiedziała mi tam po drugiej stronie, że wszystko będzie dobrze. I miała rację, prawda? Tak, miała rację. Wszystko będzie dobrze. Nie dlatego, że życie jest łatwe czy pozbawione cierpienia, ale dlatego, że nawet w najgłębszej ciemności jest światło, które czeka, by je odkryć. I czasem to światło znajdujemy w najmniej spodziewanym miejscu. Na kolanach, z twarzą mokrą od łez, gdy wypowiadamy słowa, których nigdy wcześniej nie mówiliśmy. Boże, jeśli tam jesteś, Bóg tam jest i słucha.